Witajcie, bracia i siostry. Posłuchajcie słowa Pana. My wszyscy, którzy otrzymaliśmy chrzest zanurzający w Chrystusa Jezusa, zostaliśmy zanurzeni w Jego śmierć. Zatem przez chrzest zanurzający nas w śmierć, zostaliśmy razem z Nim pogrzebani po to, abyśmy i my postępowali w nowym życiu, jak Chrystus powstał z martwych dzięki chwale Ojca. Otóż, jeżeli umarliśmy razem z Chrystusem, wierzymy, że, że z Nim również żyć będziemy, wiedząc, że Chrystus powstawszy z martwych już więcej nie umiera, śmierć nad Nim nie ma już władzy. Bo to, że umarł, umarł dla grzechu tylko raz, a że żyje, żyje dla Boga. Tak i wy rozumiejcie, że umarliście dla grzechu, żyjecie zaś dla Boga w Chrystusie Jezusie. Oto Słowo Boże. To słowo Pan kieruje do nas i ukazuje nam, że nasze życie jest ściśle związane z Jezusem Chrystusem, bo zostaliśmy ochrzczeni. A chrzest, baptizmo, to jest zanurzenie. W co jesteśmy zanurzeni? Jesteśmy zanurzeni w śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa, czyli w Jego Paschę. Najważniejszym wydarzeniem w życiu Jezusa była Jego Pascha, czyli męka, śmierć i zmartwychwstanie. Można powiedzieć, że Jezus, Syn Boży, przyszedł na świat po to, aby dokonała się Pascha, aby dokonać Paschy, przejścia. Pascha to jest przejście. Przejście. Kiedyś w Izraelu, w historii Izraela było też przejście. To przejście dokonało się w Egipcie.
I wtedy przeszedł Pan, jedni pomarli, synowie pierworodni Egiptu pomarli, była wielka żałoba, śmierć. Natomiast synowie Izraela ocaleli i to się stało początkiem wyjścia z niewoli, z niewoli egipskiej. My natomiast też wychodzimy z niewoli. I wyprowadza nas Jezus z tej niewoli przez swoje przejście, przez swoją Paschę, z niewoli grzechu. I my wszyscy mamy udział w tym wydarzeniu Paschy Jezusa przez sakrament chrztu. W sakramencie tym zostaliśmy, rozpoczęło się nasze przejście. Można powiedzieć tak, rozpoczęło się nasze przejście. Pascha trwa. Nasze życie jest paschą, jest przejściem. Przechodzimy od grzechu, od zła, ciemności, zwątpienia. Przechodzimy do życia nowego, które otrzymujemy w darze od Jezusa Chrystusa, który umarł za nas i zmartwychwstał. Otrzymujemy to nowe życie i ono jest życiem w Duchu Świętym. Zapamiętaj to sobie. Jest życiem w Duchu Świętym. Żyjesz nie według ciała już, ale żyjesz w Duchu Świętym. Nie według zmysłów, zaspokajania swoich, powiedzmy, przyziemnych potrzeb. One są. Musisz przecież jeść. Tak. To jest pewna potrzeba, konieczność. Są jeszcze inne potrzeby. Ale Jezus uwalnia nas, przychodzi nam z pomocą, oczyszcza nas z takich, z takich grzechów, słabości i zła, które są w nas, które są w nas i które oddzielają nas od Boga. On to wszystko bierze na siebie. I dlatego dokonuje się w nas śmierć. Umieramy razem z Jezusem i wychodzimy z grobu, z martwych wstajemy. Oto otwieram wasze groby, ludu mój. Tak mówi Pan przez proroka Ezechiela. I daję wam nowe swojego ducha i daję wam nowe serce. To jest zapowiedź proroka Ezechiela i to się realizuje, to proroctwo, przez Jezusa, przez Jego śmierć i zmartwychwstanie.
Gdy żyjemy według ducha, gdy wchodzimy w ten świat ducha, zmienia się nasz sposób myślenia, nasz sposób widzenia i sposób życia. Już nie myślimy w kategoriach e, zmysłowych dla zaspokajania swoich przyjemności, egoizmu, pychy, chciwości, nieczystości, ale żyjemy według ducha, czyli rozpoznajemy nową jakby hierarchię wartości, do czego nas Pan powołuje, jaka jest wola Boża i ją pełnimy. To jest życie według ducha. I dlatego dzięki Duchowi Świętemu stają się zrozumiałe słowa, które Jezus wypowiedział, a które również mamy dzisiaj. Mianowicie Jezus powiedział do swoich uczniów tak: Kto kocha ojca lub matkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. I kto kocha syna lub córkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. Kto nie bierze swego krzyża, a idzie za mną, nie jest mnie godzien. Kto chce znaleźć swe życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, znajdzie je. To tylko można zrozumieć i przyjąć dzięki Duchowi Świętemu. Bo bez Ducha Świętego to ktoś powie, jak to? Przecież ja mam kochać mamę, tatę, dzieci własne, żonę, męża, mam kochać. To są najbliższe mi osoby. One są nad wszystko. Tak, trzeba kochać. Ale ponad wszystkim jest Jezus, który pierwszy ciebie umiłował, jest twoim Bogiem, jest ważniejszy w hierarchii od twojej mamy, taty, męża, żony, dziecka. Jest ważniejszy, pierwszy. I dlatego te słowa są, one brzmią w taki sposób, byśmy powiedzieli, prowokujący do pewnego myślenia. To byli apostołowie. On mówi, Jezus mówi do apostołów, którzy poszli za Jezusem, zostawili swoje żony, mężów, żony właściwie, może dzieci. Wiemy, że Piotr miał żonę, bo miał teściową. Tak. I poszli za Jezusem. Poszli za Jezusem. No i teraz Jezus im mówi, słuchajcie, To ja mam być na pierwszym miejscu w waszym życiu. Ale Jezus nie czyni tego po to, żeby być, no właśnie, żeby nas jakby obezwładnić sobą, żeby, ale, bo tak naprawdę Bóg ma być na pierwszym miejscu. Jest takie powiedzenie, jeżeli Bóg jest na pierwszym miejscu, to wszystko inne jest na właściwym miejscu. To sobie zapamiętaj. Jeżeli Bóg jest na pierwszym miejscu, to wszystko inne jest na właściwym miejscu. Jeżeli kochasz Boga całym sercem, całym umysłem, swoją wolą, całą siłą, to wtedy konsekwencją tego jest miłość do bliźniego. A tym bliźnim, najbliższym to jest żona, mąż, matka, ojciec, dzieci. Oni są najbliżsi. Oni są, przede wszystkim oni są bliźnimi, a potem dalsze kręgi. Jesteś zdolny do miłości na tyle, do miłości ludzi na tyle, na ile kochasz Boga i jak kochasz Boga. Czy Bóg jest ponad wszystko. Kto nie bierze swego krzyża, idzie za mną, nie jest mnie godzien. Krzyż, twój krzyż. Szaweł, jak spotkał Jezusa pod Damaszkiem, potem powiedział: z Chrystusem zostałem przybity do krzyża. Już nie ja żyję, lecz żyje we mnie Chrystus. Tak, krzyż, twój krzyż. Jesteś ukrzyżowany z Jezusem, zjednoczony przez sakrament chrztu. Bo chrzest ciebie jednoczy z Jezusem. Jesteś zanurzony w Jezusa, w Jego życie, śmierć i zmartwychwstanie. I dlatego sakramentem chrztu trzeba żyć na co dzień. To nie jest tak, że zostaliśmy ochrzczeni kiedyś, tylko mamy metrykę teraz w księgach parafialnych. No tak, kiedyś i mamy, pozostała nam świeca i szatka biała. Tak, to był ryt, to był rytuał, to, to była liturgia, to był sakrament, który był na początku naszego życia, gdy byliśmy mali i nie pamiętamy tego wydarzenia. Są co prawda ludzie, którzy byli ochrzczeni jako dorośli i pamiętają, musieli do tego chrztu się przygotować w katechumenacie. I oni pamiętają swój chrzest. Ale my nie pamiętamy. Ja nie pamiętam. Ale chrztem żyć na co dzień to znaczy nieustannie ma się we mnie dokonywać przejście. To przejście się dokonuje w Duchu Świętym. Przejście od człowieka cielesnego, zmysłowego do człowieka duchowego. Od świata, w którym, w którym rządzi mną egoizm, moje zmysły, upodobania, przyjemności, moje lenistwo, chciwość, zazdrość, e, zmysły, świat taki, przejście do życia w Duchu Świętym.
Żyć w Duchu Świętym to miłość, radość, pokój, cierpliwość, dobroć, łagodność, wierność, opanowanie. Owoce Ducha Świętego. To spełnianie swoich obowiązków rzetelnie. Jestem, mam taki zawód, taką profesję i spełniam te obowiązki, pracuję rzetelnie i pieniądz nie jest moim bożkiem, nie jest najważniejszy, on jest potrzebny, tak. Ale chciwość pieniędzy, z tego rodzi się dużo zła. Musisz uważać, bracie i siostro, aby chciwość nie opanowała ciebie, aby pieniądz nie stał się najważniejszy w twoim życiu. Miłość, służba drugiemu człowiekowi, wrażliwość na ludzi cierpiących. Cokolwiek uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili, powiedział Jezus. To jest właśnie życie w Duchu Świętym. Nie kręcę się wokół siebie, myślę o sobie, zaspokajam swoje żądze, myślę tylko o własnych interesach i korzyściach i narzekam, że ciągle mam za mało. Nie. To jest życie pogańskie. To jest życie pogańskie. Ale właśnie, dziękuję za wszystko. Potrafię znosić cierpliwie różne niedogodności. Pracuję rzetelnie. Jestem przyjazny wobec ludzi. Nie zazdroszczę im. Potrafię ich pochwalić, powiedzieć im dobre słowo. Uśmiecham się do nich i jestem życzliwy, życzliwy, opanowany. No, to jest życie w Duchu Świętym. I wszystko czynię na chwałę Pana. Nie dla własnej korzyści czy dla własnej chwały, ale po prostu na chwałę Pana. Wszystko, cokolwiek uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili, to znaczy, że dostrzegam ludzi potrzebujących w moim otoczeniu i rozpoznaję w nich Jezusa, który, który przychodzi do mnie, w ubogich, cierpiących, może bezdomnych, samotnych. I cokolwiek uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnie uczyniliście, mówi Jezus. Alleluja!